Witam serdecznie na kolejnej lekcji i zapraszam na analizę kolejnego wyzwania. Wyzwania znajdujemy w zakładce Społeczność na moim kanale. Tym razem było wyzwanie dotyczące bólu i mieliśmy dwie różne sytuacje. Sytuacja pierwsza wyglądała tak, że ktoś na przykład leży i nie wiemy, co się dzieje, więc podchodzę i się pytam, coś cię boli? Tak? Czyli nie wiemy, czy tę osobę coś boli, czy nie, po prostu pytam, coś cię boli? W sensie, co się dzieje? Natomiast sytuacja numer dwa wyglądała tak, że ktoś na przykład leży, no i ewidentnie coś go boli, na przykład wyje, jęczy i tak dalej, więc podchodzę i pytam, co cię boli albo gdzie cię boli. Ok, przenosimy się przed ekran. Ok, moi drodzy, i wypisałem wam tu przeróżne możliwości. Oczywiście wielu z was odpowiedziało bardzo dobrze, bardzo ładnie. Czyli pytanie pierwsze, coś cię boli? Nie wiemy, czy w ogóle kogoś coś boli. Uwaga, według mnie najlepsze pytanie, najbardziej naturalne to are you in pain? Czy jesteś w bólu? Tak po prostu pytają, czy jesteś w bólu? Are you in pain? Ale oczywiście można użyć czasownika boli, tylko używamy czasownika hurt i się pytamy does anything, ewentualnie does something hurt? Tylko uwaga, bo my powiemy, czy coś cię boli, więc Polacy będą chcieli wcisnąć cię, czyli you. Nie można tego wcisnąć, gdyż coś takiego jest możliwe, ale znaczy coś innego. Może nagram o tym filmik. No i trzecie pytanie, dość kontrowersyjne, chociaż gramatycznie ok. Do you feel any pain? Ono jest, słuchajcie, tak jak powiedziałem, gramatycznie ok, ale ono jest dwuznaczne. I ono może oznaczać, czy ty odczuwasz jakiś ból w ogóle, czy masz taką zdolność. No niby każdy odczuwa ból, ale są przypadki, nie pamiętam, jak się nazywa ta choroba, ale są osoby, które nie odczuwają bólu. I to brzmi tak samo, jakbym się pytał, ty, ciekawe, czy owady czują ból, coś takiego, tak? Czy one są w stanie czuć ból, a nie czy coś je boli. Czyli do insects feel pain? Czy owady odczuwają ból? Tak więc to można też tak zinterpretować ogólnie, czy to ogólnie odczuwasz ból. No i ta druga sytuacja, wiemy, że boli, ale nie wiemy co lub gdzie, czyli gdzie boli albo co cię boli.
Uwaga, te pierwsze dwa pytania najczęstsze. Można króciutko zapytać. What hurts? Czyli cokolwiek to jest, to jest osobą trzecią, tak? Jakiś tam narząd, jeden. Czyli przynajmniej zakładamy, że jest osobą trzecią, znaczy, że jest liczbą pojedynczą, tak? Bo mogą boleć dwie nogi. No ale zakładamy, że przynajmniej jedna. What hurts? I też nie można dodać you. Albo gdzie cię boli, bo tu było co, a tutaj gdzie. Where does it hurt? Gdzie boli? Oraz uwaga, czasami też pytają where are you hurt? I tu już jest strona bierna. Gdzie ty jesteś zraniony? Także tu jest trzecie hurt. Bo mamy hurt, hurt, hurt. No ale tego typu pytanie zadamy, jak ktoś ewidentnie, nie wiem, leży na przykład połamany czy coś. Ok, a teraz przykłady od native speakerów. I pierwszy przykład na tym kanale. No tutaj pan uciekał przed policją i spadł z pewnej wysokości. Leży cały obolały i właśnie pan policjant się zapyta, co go boli. No i posłuchajcie, której wersji użył. Tylko nie ma napisów, musicie tylko słuchać.
Okay. What hurts?
Ok, what hurts? Co boli? I co go boli?
Everything?
Wszystko go boli. Jeszcze raz.
Okay. What hurts? Everything?
No i teraz ta druga sytuacja, gdzie pytam osobę, czy w ogóle coś ją boli. Jesteśmy w serialu Line of Duty. No i tu pan policjant odwiedza swoją małżonkę w szpitalu, która została pobita, leży. No i zastanawia się, czy coś ją boli, czy nie. Posłuchajcie.
Jesus. Are you in any pain?
Not anymore.
No, czyli are you in any pain? Well, not anymore. Robiliśmy lekcję o anymore, czy piszemy razem, czy oddzielnie, jak to wszystko wygląda. Podlinkuję Wam z tyłu i w opisie jeszcze raz.
Jesus. Are you in any pain?
Not anymore.
I jeszcze jeden przykład. Również jesteśmy w serialu Line of Duty. Tym razem córka przyszła odwiedzić swoją matkę, która jest po wylewie. No i posłuchajcie.
Kasia says you can understand.
Kasia, bo to chyba Polka, pielęgniarka, says you can understand, czyli pielęgniarka mówi, że rozumiesz po tym wylewie.
Are you comfortable?
Are you in pain?
Are you comfortable? Are you in pain? Czy odczuwasz jakiś ból? Czy coś cię boli? Jeszcze raz.
Are you comfortable? Are you in pain?
I kolejny przykład z tego kanału. Pan tutaj tłumaczy, jak ważny jest dobór obuwia. Mówi, że tam niewłaściwe obuwie może put strain on the muscles, tak? Nakłada jakby napięcie na mięśnie. Innymi słowy, spinają się mięśnie and you end up, i kończy się tym, że ty kończysz with sore, painful feet, czyli obolałe, obolałe, bolące stopy. Robiliśmy filmik o sore, podlinkuję wam z tyłu i w opisie. Posłuchajcie.
It puts strain on the muscles, and you end up just with sore, painful feet. I have people that come in and I ask them, where does it hurt? Everywhere.
No i przychodzą do niego pacjenci. I have people that come in, tak? Czyli mam osoby, które przychodzą and I ask them, i pytam ich, where does it hurt? Gdzie boli, tak? Czyli to jest ta sytuacja, że wiemy, że boli, skoro ktoś przychodzi do lekarza, no i on się pyta, gdzie boli? No i tym razem pan użył tej wersji, where does it hurt? I ludzie odpowiadają, everywhere, wszędzie. Jeszcze raz.
It puts strain on the muscles, and you end up just with sore, painful feet. I have people that come in and I ask them, where does it hurt? Everywhere.
Uh-huh.